Hej, cześć, siemano, z tej strony Wilex i to znowu gramy w Donut County. Widziałem, że ostatnio cały czas są jakieś błędy, bo O B S coś nie chce współgrać z tą grą. Nie wiem, dlaczego tak jest, mam nadzieję, że to będzie naprawione. Najwyżej po prostu jak wejdzie znowu tak, że będzie czarny ekran, no to no, to po prostu będę musiał to uciąć i dany poziom zostanie pominięty, no bo nie jestem w stanie tego zrobić w taki sposób, jaki bym chciał, a nie mogę wybrać sobie rozdziałów. Jakbym mógł wybrać rozdziały, to jeszcze bym mógł przykładowo powtórzyć dane misje, znaczy misje, dane historie. No ale jak na razie, no niestety wygląda to jak wygląda i będziemy musieli sobie z tym jakoś tak poradzić. Mam nadzieję, że nie będziecie o to źli. Ja, bo powiem szczerze, sami, nawet jeśli jesteście o to źli, no to powiem tak, sam nie jestem z tego zadowolony, bo bym wolał wam pokazywać, e, normalnie, jak to wygląda, a tak jak nagrywałem Papers, Please chociażby, to nie było żadnego problemu. Przynajmniej nie zauważyłem. A jeśli chodzi też o moje, e, przejścia, moje ogólnie nagrywanie, tak jak mówię, ja próbowałem akurat ogarnąć sobie nowy mikrofon. Jak na razie nie jestem w stanie ogarnąć nowego mikrofonu, bo miałem jeden, okazuje się, że nie działa, jest zepsuty, więc nie za bardzo zdołam to jak na razie do tej pory tego naprawić. Musimy sobie radzić z tym, co jak na razie mam. Mam nadzieję, że to nie będzie Bóg wie jak przeszkadzało, bo chyba wydaje mi się, że dobrze mnie słychać. Aż zauważyłem, czasami jestem głośniej, a jestem ciszej. No ale nie, ustawienia O B S są dobre. Może to po prostu przez, e, słuchawki, z których korzystam. A z ogólnie mikrofonu. E, oraz też, no tak jak mówię, ja nie mam jakichś wyspecjalizowanych programów do nagrywania, więc nie jestem w stanie Bóg wie czego zrobić, no ale mi się wydaje, że nie powinno być żadnego problemu. Dobra, koniec gadania, zaczynamy kolejne historie. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod ziemią, Donut County. To chyba wezmę jeszcze, powtórzę tak na szybko, żebyście wiedzieli, co było w poprzednim odcinku. Dobra, e, beka. Szopek nasz ukochany. E, mam pytanko. Nie ocaliłeś drzew, bo byłeś zajęty oglądaniem filmiku o ptaszkach. No cóż, tak się składa. Są bardzo stare, mają po kilkaset lat. Ale obaj macie sete berety, przyznajcie to. Nie, wcale, wcale nie oglądałem wtedy ptaszków, jasne? No to co robiłeś, Paper? Pisałem maila. Do ptaszka? Nie, śmiedzielu. Do mojego brata, do Salta. No? Pisałem przeprosiny. Nie powinienem był rozbijać twojej lam-, lawa lampy. A ja nie powinienem był zjadać lawy. Źle zrobiłem. Pep, wszystko w porządku, stary. Lawa jest najlepsza. O! O, hech, lol. A więc pogodziłem skłóconych braci. Rozwiązałem wężowy problem funkcjonariusza publicznego. Dałem dziecku prezent w postaci niezapomnianego lotu. Jestem bohaterem. Ej, ty, włochaty. Co?
Czym się zajmujesz? Sprzedaję materiały wybuchowe. Wow, ekstra. Znaczy się, brzmi trochę niebezpiecznie. Zatroskani obywatele mogliby chcieć wysadzić twoje stoisko powietrze. Ze względu bezpieczeństwa. Nic z tych rzeczy. Mój interes jest w pełni legalny. Mam najwięcej pozwoleń w Donut County. Zabawa fajerwerkami jest bezpieczniejsza od jazdy samochodem. Dobra, i powracamy do tego punktu, w którym żeśmy byli, czyli plaża. A raczej parking plażowy. Oby nie wywaliło O B S-a, naprawdę, bo się zdenerwuję. Okej, oni są tutaj w środku i znowu zbieramy po kolei pomniejsze rzeczy. Mówię, gra mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Jest sympatyczna, kolorowa. Naprawdę miło się to ogląda, przynajmniej dla mnie się gra miło, więc mam nadzieję, że dla was również się miło to ogląda. O, fajerwerki. Zaraz więcej tych fajerwerków, trzeba będzie pewnie coś zrobić. Odpalić, właśnie. Okej. Teraz weźmiemy. Okej. Dobra, czyli będę musiał wziąć i wysadzić te ptaki chyba. O właśnie. Chodź tu, ptaszątka. Okej. Ja muszę się do niej dostać jakoś, tylko jak? Chyba znowu trzeba będzie podpalić. Na szybko tutaj. O właśnie. A, trzeba będzie kilka razy. Dobra. No podpal to. I na szybko, szybko. Ale dziwne, że ona nie postanowi nawet, żeby uciec z bajeczek, przecież widzi, że coś jest nie tak, nie? No to no, no zobaczymy, no. Skończy tak jak reszta. Czyli w dziurze. Ale zawaliła głową. No a się zapała. No cóż. O i znowu popcorn? Tak, nie widziałem, że była kukurydza gdzieś. A nie, przepraszam, ona jadła kukurydzę, no tak. Przecież ona jadła kukurydzę. Oho. Oho. A kogo Delek sobie śpi? Dziwne, że fajerwerka nie chodziła.
Trashopedia. Zobaczymy. Plażowe ognisko. Wszyscy są wrażliwi na ogień. No nie ma osoby niewrażliwej, nie? Chyba. Plażowy klif. Klify to pułapki zbudowane przez kosmitów. Nie. Plażowa kukurydza. Jest pokryta jakimś białym czymś i ostrym czymś. Całkiem smaczna. Białe coś i ostre coś? E, w razie czego wyjaśnicie mi w komentarzu. Nie będę się rozwodził nad tym. Popcorn upiaszczony. Aby go zdobyć, trzeba stoczyć walkę z mewą. Ma znakomitą fakturę. No, upiaszczony, no w piasku, no nie, no nie wiem, czy taka wspaniała faktura. Książka żółta, nie zmusicie mnie do czytania, nie ma mowy. A, czasy podstawówki i niechęć do lektur. Mewa. dziewięćdziesiąt dziewięć mew to kryminaliści. No kradną żarcie, nie? Fajerwerk. Można ich używać do usuwania włosów. O nie, co sobie wyobraziłem podpalonego szopa przez to, nie? Stoisko z fajerwerkami. Sklep z, z wybuchowymi świeczkami. No tak. Koszyk piknikowy. Dość popularny typ skrzyni skarbów. No, dobrze, dobrze tylko, że ty nie musisz mieć w szopie łopaty, żeby go wykopać, nie? Kubek jednorazowy. Nie pij natychmiast, poczekaj, aż bąbelki uciekną. Jak ktoś woli rozgazowany napój, pojemnik na frytki. Mewy są głupie, wiedzą, że frytki są pycha. No tak. Kabriolet Mosela. Mosel ma ładniejszy wóz niż ja. A ty masz w ogóle samochód? Do tego zacznij, czy to masz w ogóle samochód? Nawet chyba nie widziałem, albo może się dowiemy, albo widziałem, tylko nie pamiętam. Dobra, zobaczymy co teraz dalej. BUM! Po prostu sprzątałem okolicę. Ktoś jeszcze ma coś do mnie? Ja mam. Tak właściwie to mam coś do Miry. O! No to teraz ty masz kłopoty, Mira. Oko? Cóż, Mira zna szczegóły, ale chyba wszyscy, powi wszyscy powinno to usłyszeć. Chyba wszyscy powinni. Ale literówka po prostu. Nawet te ptasie dziwaki? Tak, powiedz im. Ech. No cóż, wiedziałem, że to szopy robią te dziury. Wiedziałem cały ten czas. Wszyscy wciągają powietrze ze zdziwienia. A, czekajcie. Powinno dobrze odegrać. Nie wiem, czy było słychać, ale... <laughs> Okej. Gecko Park. Czy tam Gecko Park.
Dobra. Ile wezy, ile wezy byłoby potrzeba, żeby cię pokonać? Bezy? Węży. Jezu, te polskie znaki. Dużych jadowitych? Normalnych. Ale walczycie w małym pokoju. Okej. Hmm. Jaka muzyka! Pewnie jest tysiąc. Lol. Okej, spodziewa się paczki. Co tu jest za muzyka? Nie sprawdzałaś jeszcze, o co chodzi z tymi zniknięciami. Co? Oby nie było copyrightu. Oby nie było copyrightu. Nie. Salty nie odbiera telefonu od kilku dni. Gadałaś z pos posumem? Podobno ma jakieś info. Posum powiedział mi, że ziemia jest yy, wklęsła. I płaska. Jednocześnie. Jakimś cudem. Mira, wiesz, że odkąd szopy się wprowadziły, ludzie zaczęli znikać. Pracujesz w ich sklepie z donutami. Donatami. No, ciągle się kurde mieszam. No nie wiem, traktują mnie dobrze. A Beka to mój kumpel. Zamówiłem donata. Dlaczego? Chcę dowiedzieć, jak smakują. Muszę lecieć. Pogadamy potem. I usnął. Okej. To jakieś jaszczurki trzeba złapać. A to jest głośne teraz chyba. Czekajcie, muszę to ustawić, bo to jest za głośne. Gdzie to jest? Głośność muzyki. Niech będzie tak. I, i tak jest dla mnie trochę głośno, ale to może w przypadku na to, że po prostu ja mam to bardzo głośno na słuchawkach, ale zobaczymy. A coraz większe gady mogę już wziąć? Tego jeszcze nie mogę. A tu są dwa. Jeszcze trochę trawy weźmiemy. Mogę jeszcze wziąć? Mogę. Ciężko jest, ale mogę. Tak szukam po oczach, czy gdzieś nie ma. Ale dobra, już jest. To też jest kolejny gad z głowy. To jest zraszacz, ok. No szkoda, że nie mogą sobie zjeść pączka, nie? Wszędzie pączki, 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 a ani jednego jeszcze nie, nikt nie zjadł. Przynajmniej nie zauważyłem. A chodź tu, gecie. Kwiateczek weźmiemy. Te drzewka tutaj. O, okej. Mamy jackpota. Mamy palmę. Dobra. Okej. No i już po muzyce.
Z jednej strony może dobrze, bo przynajmniej nie będzie problemów. Myślałem, że on walnie swoi, swoją paszczą o, o kraniec dziury, nie? Przysięgam, myślałem, że on zaraz walnie. A daj mi tą głowę palmy. Tutaj jeszcze. Tutaj po kolei, dawaj te śmieci. No i cały dom. No i da, mamy to. Świetna dostawa znowu. Tak mi coś się wydaje, bo dzisiaj też zrobimy tak, że są, będą tylko trzy odcinki. To spodziewam się, że raczej ostatni odcinek już będzie chyba tym ostatnim. No przynajmniej się postaram, że był ten ostatni. Pewnie e, książka niebieska. Pewnie zawiera dowód, że kosmici istnieją. Książka czerwona. Pewnie o czymś strasznie nudnym, jak kolekcjonowanie łyżek. Dom Koko. Jak on się tam mieści? No w sumie dom był duży, nie? Więc raczej normalnie. Rękawice kuchenna Koko. Żyj łapki. Telefon Koko. Ma dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nieprzeczytanych maili. Dlaczego nie dziesięć tysięcy? Chyba że to jest ten ogranicznik mailowy, jaki ogólnie może być. Prawdopodobnie tak. Suszarka. Do karania ubrań za to, że się pomoczyły. Co? Karać ubrania, czyli... Wyobraźcie sobie, jakby ciuchy miały swoją własną inteligencję, jakby w ogóle rozumiały, co się dzieje wokół nich. I wy mówicie do swoich ubrań, że idziecie je powiesić. Oj, czarny humor. E, trawnikowy flamik. Jedyny dobry ptak to sztuczny ptak. No tak, no nie lubi mew w szopu. Leżak. Krzesło, które od dziecka chciało być łóżkiem. Nie wiem, co o tym się wypowiedzieć. Wentylator. Jak się gada w jego kierunku, to brzmi jak kosmita. No, zabawa z dzieciństwa większości osób, które się urodziły przed dwutysięcznym rokiem, albo nawet mogę powiedzieć przed dwa tysiące piątym. Między innymi i mną. Radio Koko. Ludzkie echo potrafi usłyszeć ponad sto piosenek. No, w sumie tak. Aż czy, no sto chyba na raz nie, ale ogólnie tak. Zraszacz. Umieść go w domu, jeśli lubisz wilgoć. O Jezu, nie. E, kosz na śmieci. Chyba nie trzeba przedstawiać. Kultowa skarbnica fajności. Dla szopów tak. Gekon. Wyobraź sobie, mieć przez cały dzień klejące łapy.
Spider-Man? Spider-Man. Kto wie, ten wie. Gekon mały. Gdybym miał klejące łapy, chodziłbym po suficie i krzyczał. Spider-Man? Spider-Man. Gekon duszy. Będę miał klejące łapy. Zobaczycie, nikt mnie nie, nikt mnie nie powstrzyma. Okej. Wibrafon Coco. Co to jest wibrafon? To wygląda jak takie małe pianinko, ale jakby się miało na nim grać na cymbałkach? Właśnie to jest właśnie, właśnie na cymbałki albo coś. Kogo gra na nim codziennie, żeby wkurzyć sąsiadów. Okej. Pałeczka do wibrafonu. O właśnie, no to jak cymbałki, tylko no to jest jako ten wibrafon. No pierwsze słyszę o takiej nazwie. Wcale nie boli. Czyli musiał się tym pisać w łeb. Okej. Gablota do don donatów. Własność Donut County. Trzeba to natychmiast odesłać. O ty złodzieju. Okej, zobaczymy, co będzie z tym związane. O ile będzie. To już mamy drugi poziom. Przykro mi, Koko. To przeze mnie wpadłeś w dziurę. To przed nią? Nie, nie powinnam była zatrudniać się u szopów. Że co? Myślałem, że jesteśmy kumplami, mała. Ja też tak myślałam. Ale potem zniszczyłeś moje miasto. Nic nie kumam. Próbowałem pomóc, jak mnie, jak mnie prosiłaś. Kupiłem ci nawet katapultę. Katapultę? Mimo że to kompletna strata punktów. Powiedziałeś, dzięki kata- Powiedziałeś, że dzięki katapulcie będziesz mógł wystrzelić wszystko z powrotem. Ale jakimś cudem jesteśmy tutaj, w dziurze. Kurczaki. Nie są stratą punktów. Okej, Jelly Bean. Pocałuj Dolop w główkę. Obraziłeś ją. Ko. E, nie? Pocałuj ją. Ko. Nie. Chociaż tyle mógłbyś zrobić, skoro ukradłeś nam wszystkie jajka. Nie ukradłem żadnych jajek. Przelecia przeleciały przez ziemię. A? Może opowiesz nam, co się stało, Jellybean. Na farmie nastały ciężkie czasy. Musiałem sprzedawać mojego... Musiałem sprzedać mojego medalowego koguta, żeby związać koniec z końcem. Dolo była bardzo niezadowolona. Okej. Stodoła dla kurczaków. Pierwsza pięćdziesiąt pięć. Okej. Sobie głaszczę kulkę. Przyjechał szopu. I co z nim będzie związane? Czy go też weźmiemy, wciągniemy do dziury teraz w tym momencie? Czyżby jego własna broń? Lawa lampa. Tutaj po kolei, po kolei boksy. Już klatkę mogę wziąć? Jeszcze nie, ale mogę wywalić. Teraz powinienem móc wziąć. No i dawaj, chodź szopie. Twoja własna broń. Tutaj co? Tu jakiś worek.
A ten co? Dlaczego dostarczyłeś kokodunata? Można mówił? Lolo, w czym problem? Beka, to już, da, to już za wiele. Da? Powinno być za. No właśnie, za wiele. A nie zobaczyłem. E, musisz natychmiast kupić katapultę i wszystko naprawić. Ale muszę przełożyć nakład kopter. Kup katapultę. Obiecałeś. Dobra, dobra. Wszystko naprawię. Ale będziesz mi przysługę. Pa! Wczytywanie sklepu. Co? Eee, dobra. Tutaj są jakieś meble. Ale co jakbym wziął... Co jakbym wziął teraz? Zmienił scenerię i nie kupił katapulty. Tylko kupił energetyki. A spróbujemy. A. Zrób zapas gamingowy paliwa. Okej. Czyli to było osiągnięcie? I więcej nie mogę. Czyli i tak... Do... Trzeba mieć dziesiąty poziom. Dobra. Czyli widać, jednak nie zmienimy tego. No ale cóż. Zostały nam trzy dolary. Lecimy dalej. I widzę, że coś jest w mojej klinice, aby użyć katapulty. O! A to ciekawe. To jest bardzo ciekawe. No ale co mam zrobić teraz? A, trzeba było ją uwolnić. Dobra. Mam kurkę, co dalej? Co trzeba będzie zrobić? Będzie trzeba chyba ją tam wrzucić. Dobra, to zrobimy tak. Tu wyrzucamy. Dawaj. O właśnie, to też miała cooldown na szczęście. Czy cooldown. Mogę przynajmniej wziąć i podlatać, żebym zdążył. Aj. No rzucaj jajkiem, rzucaj. Cholera. A tutaj będę stał. Idealnie. Teraz powinien teraz tutaj powinien to uderzyć. O właśnie. Ua! Ile jaj leci? Okej. Ile te kury produkują tych jaj tam? W ogóle ile on ma tam kury? Dobra.
Daj to. U, poleciał kosmos. Zobacz. No dawaj. Okej, mamy to. Tutaj częściej klatki. No i chyba już ten dookoła po prostu zbieramy. Dawaj samochód. Dawaj tutaj, wszystko po kolei. Mini sodowe. No i co? No i teraz czas na dużą sodowę. No i mamy to. No, zdecydowanie to będzie później już koniec. Najwyżej jak będzie tak, że jednak nie, no to po prostu będziecie mieli o wiele dłuższy odcinek. Stodoła mała. Może kiedyś wyrośnie z niej prawdziwa stodoła. To była obok. Poziom kurczaka. Nie będę się kłaniał kurczakowi. Nigdy w życiu. Okej. Podkładka do pisania. Wystarczy taka podkładka i szaleństwo w oczach, a można wejść wszędzie. Okej, to jest ciekawa... Ciekawa definicja przedmiotu, tak to nazwę. Skrzynka mała. Bez skrzynki nie ma gry wideo. Gry wideo? W sensie rozumiem, że box. Dobra, nie, nie będę się rozwodził. Nie ma, nie mam pojęcia. Jajko. Jajko uratowało mi życie. Tak było. No byłeś głodny i zjadłeś, nie? Mąka. Drogi piasek. Tak. Bela siana. Wiejskie rury. Kompletnie bezużyteczne. No nie do końca, bo jeśli będziesz wystarczająco kreatywny, to może być twoim równie dobrze środkiem transportu. Rękaw z polewą. Aha, ja myślę, że to jest lawa lampa. No nieważne, rękaw z polewą. Najlepsza część donata. No tak. Drabina. Przechodzenie pod drabiną nie przynosi pecha. Jest to po prostu żenujące dla drabiny. Eee, okej, to było ciekawe. Pomarańcza. Pozbądź się środka, zanim zjesz skórkę. Skórki się nie je. Znaczy znam kilka osób, które jedzą skórki. Ale je się nie je. Ja wiem, że ma dużo błonnika niby, z tego co słyszałem, ale no, no nie. Wiejski pick-up. W każdym aucie można przewieźć świnię. Oprócz tego. Dlaczego? Bo ucieknie? W sumie tędy no by mogła uciec, ale no nie wiem. Shopee skuter. Przyspiesza od zera do setki w sześćdziesiąt sekund. Wow! Normalnie zapierdziela szybko, nie? Wiejski szpaler. Stary sposób robienia dziur. No, tak. Ale później się tam coś wsadzało. A twoje dziury przenikają wszystko. Silos. Dostań się do takiego, a będziesz żył jak król.
W sumie zależy od tego, co jest w silosie. Ale tak. Truskawka. Kto wynajdzie następną truskawkę? Chyba nikt. Chyba że jakoś jest zmodyfikowana genetycznie. Albo zmieszane po prostu różne rośliny będą. Nie wiem. Arbuz. Jak zjesz nasiona, możesz się zmienić w arbuza. Nie. Potwierdzam. Nie. Dobra, zobaczymy ostatni dialog, co będzie. I na tym zakończymy. Zobaczmy, co on mi do powiedzenia. Nawet nie próbowałeś pomóc byka. Próbowałem. Ciężko się używa tej katapulty. Wydaje mi się, że dziura tak naprawdę nadaje się tylko do niszczenia. Tak jest chyba zaprojektowana. Zaprojektowana? Na mnie nie patrz. Ja jej nie projektowałem. Ale jej użyłeś. No cóż, a czego miałem użyć? Nie wiem, może prawdziwych donatów? Czy prawdziwy donat ocaliłby biednego Bekloła od pewnej śmierci? Ocalił? Upokorzyłeś mnie. Goniły cię pszczoły. Jestem bohaterem. Zamówiłeś donata do lasu? Tak. No, ciekawe, czy by dowieźli. No właśnie. W sumie trochę to podejrzane, że ktoś oferuje dostawę donatów w sam środek lasu. Goniły mnie pszczoły? Posłuchaj no. To ciężka robota. Zdarza się, że gonią cię pszczoły. Okej. <laughs> Okej. Okay. Nie codzienna sytuacja. Honeynut. National Forest. Las Honeynut. Dobra. A też zakończymy. Pszczołami zajmiemy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodoba. Mam nadzieję, że O B S nie wywalił. Jeśli wywali, to trudno, to będziecie mieli po prostu skrócony materiał. Niestety wygląda to jak wygląda i na to nie mogę zaradzić. Po prostu O B S ży-, rządzi się własnymi zasadami. No ale cóż, mam nadzieję, że film się wam spodobał. Zostawcie po sobie subskrypcję, lajka i jakiś ciekawy komentarzyk. No i co? Do następnego. Cześć!